Dzień dobry, dzień dobry. Spotykamy się kolejny raz na y, kolejnym spotkaniu. Dzisiaj będziemy mówić o innej osobie, innej postaci, ale najpierw przedstawię Wam moją towarzyszkę, która tutaj jest pod stołem. Podobno tak nie do końca dobrze ją widać, ale może widzicie jej pyszczek, który tutaj się troszkę uśmiecha i nosek ruszający się. To jest Muza, berneński pies pasterski, moja kochana Muza, która towarzyszy mi zawsze na wszystkich spotkaniach autorskich albo na prawie wszystkich. Jeździ ze mną po całej Polsce do różnych bibliotek. E, lubi te spotkania, lubi pozować do zdjęć, zna się na książkach, towarzyszy mi, kiedy piszę, e, i dodaje mi otuchy i natchnienia. To właśnie moja Muza. Będziemy dzisiaj razem, razem opowiadać o bohaterze dzisiejszego spotkania, Janie Czochralskim. Kim był Jan Czochralski? Czy w ogóle słyszeliście takie nazwisko? Czy w ogóle kiedyś coś ktoś czytał albo e, może słyszał cokolwiek na temat takiej osoby, takiego naukowca, takiej postaci, e, jakim był Jan Czochralski? E, powiem Wam, że niewiele osób, niewiele osób e, tak z, spośród ludzi, których znam, z którymi się spotykam, potrafi odpowiedzieć na to pytanie. Zazwyczaj jak pytam właśnie, e, zadaję takie pytanie, kim był Jan Czochralski, czy wiecie? To każdy się zastanawia i mówi, nie słyszałem nigdy takiego nazwiska. A to bardzo ciekawe, dlatego że postać Jana Czochralskiego znana jest na całym świecie, w bardzo wielu krajach, w różnych krajach, głównie na drugiej półkuli, czyli w Ameryce. Czochralski wymieniany jest jako jeden z trzech najwybitniejszych polskich naukowców obok Marii Skłodowskiej-Curie i Mikołaja Kopernika. A w Polsce rzadko kto wie, kim był Jan Czochralski. Co więc takiego dokonał Jan Czochralski, że uważany jest za wielkiego polskiego naukowca i porównywany do Marii Skłodowskiej-Curie i Mikołaja Kopernika? Otóż, posłuchajcie. Tutaj w tej książce, którą napisałam, Kryształowe Odkrycie, opowieść o Janie Czochralskim, Opisałam też, co, co właśnie jest tak niezwykłego, co takiego odkrył ten polski naukowiec, że tak bardzo stał się znany gdzieś za granicą, bo niestety właśnie w Polsce jeszcze bardzo niewielu ludzi wie o nim, ale myślę, że to się będzie zmieniać. Więc posłuchajcie. Czochralski wymyślił metodę swoją, odkrył ją zresztą przypadkowo, potem będę Wam o tym opowiadać, e, dzięki której można było produkować monokryształy krzemu. I użycie tej metody Czochralskiego do produkcji tych właśnie monokryształów krzemu zmieniło całą naszą cywilizację. Dzięki jego odkryciu mogła dokonać się najważniejsza rewolucja dwudziestego wieku, rewolucja elektroniczna. Radio, telewizja, komputery, lasery, telefony komórkowe, cyfrowe aparaty fotograficzne, kuchenki mikrofalowe, chipowe karty do bankomatów i hardware związany z informatyką to tylko kilka przykładów skutków tej rewolucji. Dziś kryształy krzemu, z których zbudowane są diody, procesory, tranzystory i układy scalone, niemal na całym świecie nadal wytwarza się metodą wymyślaną przypadkiem przez Jana Czochralskiego. Tkwią więc w prawie każdym urządzeniu elektronicznym. Współcześnie oczywiście ulepszono technologię produkcji tych monokryształów, ale sama metoda pozostała bez zmian. Duże kryształy krzemu, nawet o długości dwóch metrów i średnicy czterdziestu centymetrów lub arsenku galu o średnicy kilkunastu milimetrów, są powoli wyciągane z roztopionej substancji, dokładnie tak, jak Czochralski w tysiąc dziewięćset szesnastym roku wyciągał pióro z tygla. Jan Czochralski, zwany ojcem elektroniki, jest dziś równie znany na świecie jak Mikołaj Kopernik i Maria Skłodowska-Curie. Czasem bywa tak, że odkrycie naukowe wyprzedza swoją epokę, a odkrycie prawdy zajmuje wiele lat. I tak to właśnie było również z Janem Czochralskim.
A jak to wszystko się zaczęło? Jak wyglądało dzieciństwo Janka Czochralskiego? No więc wyobraźcie sobie, że Janek Czochralski, późniejszy wielki naukowiec Jan Czochralski, urodził się w Kcyni, to taka niewielka miejscowość niedaleko Bydgoszczy. Jego rodzicami był pan Franciszek Czochralski i pani Marta Czochralska. Franciszek był bardzo znanym w Kcyni i w okolicach stolarzem. Przede wszystkim zajmował się produkcją drewnianych trumien, ale nie tylko. Tworzył też piękne meble. Ludzie z wielu miejscowości obocznych, z, z Bydgoszczy i, i jeszcze z różnych innych miejscowości sąsiadujących z Kcynią i z Bydgoszczą i z, z miejscowościami znajdującymi się w pobliżu, zamawiali meble u pana Czochralskiego, bo wiedzieli, że będą one piękne, porządne i na pewno nie będą się od razu psuły. Pan Czochralski, Franciszek, marzył o tym, żeby mieć syna, który będzie jego następcą, który przejmie po nim ten zakład stolarski. Ale tak się jakoś działo, że rodziły się same córki. No i bardzo się martwił pan Franciszek, co to będzie, żeby, żeby właśnie oddać komuś ten zakład stolarski, a przecież nie będzie w stanie oddać zakładu stolarskiego jakiejś córce. Więc był taki przesąd wtedy, że jeżeli powiesi się na ścianie chodak, bo wtedy ludzie chodzili często w takich drewnianych chodakach, to zaczną rodzić się synowie. I tak też się stało. Pan Franciszek zdjął z nogi swój chodak, powiesił go na ścianie nad łóżkiem i zaczęły się rodzić kolejne córki. Więc wtedy się pan Czochralski bardzo zdenerwował, zdjął tego chodaka ze ściany, rzucił nim z całej siły o podłogę i urodził się Janek. I taki to był początek naszego wielkiego naukowca. Czasy, w których mały Janek Czochralski dorastał, yy, uczył się, chodził do szkoły, były bardzo trudnymi czasami, dlatego że Polska była wtedy pod zaborami i Kcynia, w której urodził się i mieszkał Janek Czochralski, była pod zaborem pruskim. Posłuchajcie takiego fragmenciku książki, w której właśnie opisuję, staram się opisać, jak wyglądała szkoła, do której chodził Janek. Co to za czasy, co za czasy, kręciła głową pani Marta, mieszając zupę w garnku. Żeby polskim dzieciakom nie wolno było mówić we własnym języku. Toż to świat boski nie widział. Helon, Helenka i Leosia znowu wróciły dzisiaj ze szkoły z czerwonymi, spuchniętymi od bicia rękami. Nauczyciel dawał łapy, bo usłyszał, jak rozmawiają ze sobą po polsku.
I jak tu żyć, Franciszku? Jak żyć? A bo to kiedy było lekko, nikt nie powiedział, że będzie nam łatwo, odparł pan Czochralski. Kazałam dziewczynkom wymoczyć ręce w zimnej wodzie, ale po prawdzie to płakać mi się chciało, jak na nie patrzyłam. Nic im nie będzie. Im więcej przeszkód, tym więcej sił. Mnie tego życie nauczyło. Wieczorem wszyscy zebrali się na kolacji. U szczytu stołu siedział pan Franciszek, po jego prawej stronie żona i najmłodszy syn Janek, a potem kolejno Helenka, Leosia, Czesia, Stasio, Kornel, Wiktor i Władzio. W imię Ojca i Syna przeżegnała się matka, a wszyscy natychmiast złożyli ręce do modlitwy. Dziękujemy Ci, Boże, za ten chleb i tę strawę, którą z Twojej łaski możemy spożywać. Amen, powiedział ojciec i ułamał kawałek chleba. Pani Marta, która zajęta była marudzącym Jasiem, kątem oka dostrzegła, że jej córki niezdarnie i z trudem trzymają łyżki w opuchniętych wciąż dłoniach. Opowiem wam teraz nie bajkę, tylko historię prawdziwą, powiedziała. Są różne kraje na świecie i różne narody. Każdy ma swoje obyczaje i tradycje. Ale nasz kraj, Polska, od zawsze był prześladowany, najeżdżany, okupowany i rozdzierany pomiędzy inne. Musicie więc nauczyć się jednego. Nie jest łatwo być Polakiem. A ojczyzna to sprawa najważniejsza, zaraz po Bogu i rodzinie. Jestem dumna z moich córek, które nie boją się mówić w naszym języku, mimo kar. Jak więc widzicie, to były naprawdę trudne czasy i zupełnie inne niż teraz. Niełatwo było wtedy żyć i chodzić do szkoły, uczyć się. Niełatwo w ogóle było być Polakiem, bo Polski wtedy na mapie nie było. Janek był, wróćmy do Janka, bo Janek tutaj jest najważniejszy. Janek był bardzo specyficznym dzieckiem. Od samego początku był troszkę inny niż pozostałe dzieci pani Marty. W każdym razie tak ona później o tym opowiadała i tak to przedstawiała, że był taki niespokojny, był, często płakał, trudno było go uspokoić. Potem, kiedy już był starszym chłopcem, wymykał się z domu i gdzieś przepadał. Nie można go było znaleźć. Inne dzieci bawiły się razem gdzieś tam na podwórku, wracały ze szkoły, pomagały w domu, kręciły się po obejściu. A Janek przepadał i nie wiadomo było, co się z nim działo. Ciągle go wszyscy szukali. No i tutaj właśnie opisuję taki, taki moment. Janek jest inny niż wszystkie nasze dzieci. Samotnik. Zamyśla się nie wiedzieć czemu. Lata po łąkach i godzinami wpatruje się w chmury. Ogląda każdy kwiatek i trawkę, jakby to był jakiś cud. Czego ten chłopak szuka? Zastanawiała się pani Marta Czochralska. On będzie nauczycielem, już ja ci to mówię, wyrokował pan Franciszek, który strugał właśnie z drewna zabawkę dla swojego najmłodszego synka Władzia. On ma jakieś takie bardziej naukowe zacięcie, uśmiechał się do siebie.
I rzeczywiście, Janek przy każdej sposobności wykradał się z domu na samotne wyprawy. Chętnie hasał po łąkach i przyglądał się owadom, roślinom, niebu i drzewom, ale jeszcze chętniej zachodził do pobliskiej apteki pod Czarnym Orłem i z tych wypraw przynosił do domu tajemnicze flakony, kolorowe szkła, wąskie probówki, białe kopertki wypełnione proszkami, pękate torebeczki i szczelnie zamknięte pudełeczka. Po co ci to, Jasiek? Dopytywali bracia. I co tam właściwie jest? Ale Janek nic nie mówił. Robił tylko tajemniczą minę i wzruszał ramionami. Któregoś dnia przyniósł jakąś starą, poplamioną, poprzedzieraną gdzieniegdzie książkę i natychmiast włożył ją pod poduszkę. Staś i Kornel, jego bracia, bardzo chcieli wiedzieć, co tam jest takiego tajemniczego. Zakradli się więc, gdy brata nie było w domu, wyjęli zakurzone tomiszcze i z bijącym sercem, z podniecenia i przerażenia zajrzeli do środka. Eksperymenty chemiczne, przeczytali rozczarowani. No i po co to Jaśkowi? Mało mu nauki w szkole? Janek dzielnie chodził do pobliskiej szkoły i zaliczał kolejne klasy i przedmioty w języku niemieckim. Nie miał kłopotów z nauką, ale rodziców dziwiło, że niewiele mówił o lekcjach. No i jak ci tam idzie w szkole, Janku? Od czasu do czasu pytał pan Franciszek. A jak ma iść, ojcze? Odpowiadał zagadkowo chłopak i wzruszał ramionami. A jeśli on przed nami coś ukrywa? Martwiła się pani Marta. Albo ma jakieś kłopoty. Może mu dokuczają, może go biją. Nic nie mówi i przechodzi z klasy do klasy. To znaczy, że jest dobrze, nie przesadzaj, uspokajał żonę pan Czochralski. Tymczasem Janek poprosił matkę o wydzielenie mu specjalnego kącika w piwnicy. Na co ci to, synu? Zdziwiła się pani Marta. Tam tylko kurz i pajęczyny. Chciałbym rozstawić moją pracownię chemiczną, odpowiedział poważnie chłopiec. Co takiego? Pracownię chemiczną? Czyli wszystkie moje probówki szkła i te rzeczy, odparł Janek z niewinną miną. Te rzeczy, powiadasz? Pani Czochralska spojrzała na syna uważnie. A czy to aby nie jest niebezpieczne? A skąd, mamo? To najbezpieczniejsza sprawa na świecie. Na potwierdzenie prawdziwości swych słów chłopak uderzył się z całej siły w piersi, aż zadudniło. Hmm. No dobrze, skoro tak, to możesz się tam zainstalować. Tylko najpierw dokładnie sprzątnij wszystko, umyj i zamieć. Nie będziesz mi tam siedział w brudzie. Gdzie Janek? Spytał wieczorem pan Franciszek. Siedzi w piwnicy, zameldowali mu synowie. Co takiego? A po co? Zbroił coś? Spojrzał pytająco na żonę. Nie, uśmiechnęła się pani Marta. Urządza tam sobie pracownię chemiczną. A to dopiero! Pan Czochralski spojrzał niepewnie na swoje dzieci, podrapał się po głowie i zanurzył zakurzone od pracy ręce w miednicy z wodą, którą podsunęła mu żona. A nie mówiłem, że będzie nauczycielem? Powiedział z satysfakcją.
Jednak nie do końca miał zamiar zostać nauczycielem, chociaż potem był również wykładowcą na wyższej uczelni. Ale zanim to się stało, dokonały się jeszcze rzeczy wielkie, a mianowicie w, w tej piwnicy, w pracowni chemicznej były wypalane dziury w stole, były wypalane dziury w ubraniu Janka od różnych chemicznych substancji, którymi on się zajmował. Były poparzone ręce, no były różne takie wypadki, które działy się w tym laboratorium, ale jeden wypadek przeszedł wszystko. Posłuchajcie. Niebawem z chemicznej pasji Janka urodziło się coś wielkiego. Dom zatrząsł się w posadach, zadzwoniło szkło i wyleciały szyby z okien, nie tylko w budynku należącym do państwa Czochralskich, ale również z okien sąsiadów. Grzmot był potężny, a eksplozja ogromna. Myślałem, że to wojna! Przerażony pan Franciszek wybiegł ze stolarni sprawdzić, czy wszyscy żyją. Całe szczęście, nikomu nic się nie stało. Pani Czochralska ogarnęła wzrokiem każde ze swoich dzieci. Ale z eksperymentami koniec! Powiedziała kategorycznie przerażonemu Jankowi. Jak tak dalej pójdzie, zabijesz nas wszystkich. I co ja mam teraz robić? Zastanawiał się Janek, który całą noc przeleżał w łóżku z otwartymi oczami. Nie mógł spać. Obserwował więc księżyc, gwiazdy i chmury. Myślał o tym, że ten cały świat za oknem i w piwnicznej pracowni chemicznej wciąż jest dla niego tajemnicą. A tajemnice fascynowały go najbardziej. Janek skończył szkołę, poszedł do szkoły średniej. Przyszedł czas matury. Rodzice bardzo się cieszyli, że ich syn będzie zdawał maturę, że rzeczywiście będzie wykształcony, bo nie wszyscy byli wtedy w stanie zdawać maturę. Nie wszyscy dochodzili do matury, do egzaminów maturalnych. I kiedy Janek wrócił z tego egzaminu maturalnego bez świadectwa, rodzice bardzo się zmartwili i zdziwili. Zaczę, za, za, zaczęli pytać, co się stało, dlaczego nie ma świadectwa. Chcieliby zobaczyć świadectwo swojego syna. Janek najpierw długo nie chciał im powiedzieć, co się stało, a wreszcie wyrzucił z siebie całą prawdę. Mianowicie okazało się, że z fizyki i z chemii otrzymał krzywdzące oceny, ponieważ otrzymał oceny dostateczne, a uważał, że jego wiedza jest na poziomie bardzo dobrym. I stwierdził, że skoro tak, skoro został skrzywdzony i oceny, które postawiono mu, nie są zgodne z jego prawdziwą wiedzą, podarł świadectwo maturalne w drodze do domu i wrzucił je do rzeki.
Wtedy to jakoś tak działało, tak to wtedy było, że jeżeli ktoś podarł swoje świadectwo maturalne i je wyrzucił, to tak jakby tej matury nie miał. Więc rodzice bardzo się zmartwili, pogniewali się na Janka. Oczywiście nakrzyczeli na niego, powiedzieli mu wiele przykrych słów. A Janek postanowił, że w takim razie, skoro tak, skoro i w szkole go skrzywdzono, i w domu nikt go nie rozumie, to on zabiera wszystkie swoje rzeczy, a mianowicie kilka probówek, książkę o eksperymentach chemicznych i parę groszy, które, które zarabiał w aptece pod Orłem, pomagając panu aptekarzowi, i ucieka z domu. Napisał list, w którym napisał tylko jedno zdanie, że wróci, kiedy będzie bogaty i sławny. I muszę wam powiedzieć, że Jan Czochralski dotrzymał słowa, ponieważ kiedy uciekł z domu tej nocy, pojechał do Berlina i tam zaczęła się jego przygoda naukowa tak naprawdę. Najpierw zaczął pracować w aptece w Berlinie, pomagać kolejnemu aptekarzowi, tylko tym razem już nie w Kcyni, tylko w Berlinie. Potem okazało się, że jego wiedza jest tak duża, że może, mimo że nie ma matury, być wolnym słuchaczem na uniwersytecie w Berlinie, na Wydziale Fizyki i Chemii. I kiedy zobaczono, jak ten wolny słuchacz, jaką on ma wiedzę, jakie ma zdolności, umiejętności, zaczęła się dalsza jego kariera, zaczęły się dalsze jego sukcesy naukowe. Potem nastąpiły odkrycia, między innymi właśnie to odkrycie, o którym mówiłam wam na początku, czyli to, jak pozyskać monokryształ krzemu. A stało się to całkowicie przez przypadek. Czochralski bardzo długo pracował nad tym i zastanawiał się, co tu zrobić, żeby właśnie pozyskać taki monokryształ. Więc miał na biurku tygielek, w którym podgrzewał właśnie jakieś metale, tak żeby one były w stanie płynnym. I miał też do atramentu kałamarz, do, o, zapomniałam słowa, miał też kałamarz do atramentu, bo wtedy jeszcze nie było długopisów czy piór takich na naboje, tylko jeżeli ktoś chciał pisać piórem, a pisano piórem, to musiał mieć kałamarz, w którym maczał stalówkę na obsadce, maczał w atramencie i, i pisał. No i właśnie Czochralski codziennie robił takie zapiski ze swojej pracy naukowej. I tutaj stał tygielek podgrzewany cały czas pod, pod jak, jakimś, nie wiem, czy to był jakiś palnik, czy to była świeczka. I cały czas był ten metal w stanie ciekłym. Tutaj był ten kałamarz z atramentem. Czochralski był bardzo już zmęczony, bo wiele godzin pracował, więc maczał pióro w atramencie i pisał. I w którymś momencie pomylił się i zamoczył stalówkę w tym tygielku. Kiedy wyciągnął pióro, wyciągnął taką nitkę.
I stwierdził, że to jest właśnie ten monokryształ. Zaczął eksperymentować z wyciąganiem takiego ciekłego metalu z, z tygielka w różnym tempie, raz wolniej, raz szybciej. Zaczął się zastanawiać, czy ma to wpływ na to, jaki, jaki powstaje monokryształ. I w ten sposób powstała metoda Czochralskiego, która, tak jak Wam czytałam i mówiłam na początku, stosowana jest na całym świecie do dzisiaj. Czochralski odkrył jeszcze wiele rzeczy, które opatentował. Był naprawdę bardzo ciekawym odkrywcą. Nie chcę tutaj o wszystkim mówić, bo to byłoby bardzo dużo czasu trzeba na to. Mam nadzieję, że ci, którzy są tego ciekawi, może sięgną po książkę Kryształowe Odkrycie, opowieść o Janie Czochralskim, żeby dowiedzieć się wszystkich szczegółów na temat tego naukowca, a wierzcie mi, jest bardzo dużo ciekawych rzeczy. Mogę Wam tylko powiedzieć tyle, że stał się bardzo bogatym człowiekiem. Jeszcze ożenił się z Margo, taką dziewczyną, która była pianistką, pochodziła z bardzo bogatego domu, więc to też jakby spowodowało, że majątek Czochralskiego rósł, stawał się coraz bogatszy. I kiedy przyjechał drugi raz, znaczy pier-, właściwie pierwszy raz po tej ucieczce, czyli drugi raz znalazł się w Kcyni od momentu swojego urodzenia, przyjechał do rodziców i do rodziny, to rzeczywiście był już bardzo bogatym i bardzo sławnym człowiekiem. Dotrzymał obietnicy. Jan Czochralski to niezwykła postać. Naprawdę warto wiedzieć o tym, że był taki Polak, był ktoś taki, kto potrafił dokonywać niezwykłych rzeczy jakby zupełnie przypadkiem. Poza tym warto znać historię tego odkrycia i historię tego człowieka, a także ten fragment historii Polski, który jest związany z tą postacią. Polecam Wam jeszcze raz książkę Opowieść o Janie Czochralskim, Kryształowe Odkrycie, która została wydana w taki sposób. Niebawem, zupełnie w innej odsłonie ukaże się w wydawnictwie Literatura. A tutaj też ukazała się jako audiobook Kryształowe Odkrycie w wydawnictwie Buka i czyta tekst tej książki Anna Dymna. Także macie możliwość tutaj różnych opcji zapoznania się z Janem Czochralskim, do których Was gorąco zapraszam. Do zobaczenia.